Siemanko, z tej strony xKubix, kolejny odcineczek z Jurassic World w Minecrafcie i w ogóle co jest? Czemu mam enchant na mieczu? Czemu mam spodenki? No bo zaczynałem sobie nagrywać odcinek, ale uwaga, stało się to, że mi skraszowało całego Minecrafta i mi odcinek zaanulowało, więc no nie fajnie i sobie wtedy zenchantowałem, zrobiłem sobie taki piękny pokoik, gdzie segreguję sobie wszystkie kości, wszystkie dinozaury i w ogóle <clears throat> więc mam nadzieję, że się cieszycie, że poświęciłem tyle pracy na to. Bo siedziałem, siedziałem trochę nad tym, widzowie, siedziałem trochę nad tym. E, też na odcinku wyklułem dwa brachiozaury. Zaraz je wam pokażę. No i e, też chciałem zrobić trochę Indominusa Rexa i Indoraptora. I generalnie, ale w sumie to chyba wam nie muszę pokazywać, jak robię te dinozaury, bo tutaj zrobiłem sobie też trochę tych dinuśków. Więc no, więc całkiem spoko. O nie. <laughs> Co ja zrobiłem? Wykluty, wykluty. Patrzcie, tu teraz tak się prezentuje ta nasza skrzynia. E, porobiłem tego całkiem sporo, porobiłem tego całkiem sporo, widzowie. No wiecie, tam e, musiało się coś pozmieniać, a na starcik myślę, że jedna walka szybka, widzowie, szybka, cyk, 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 walka. Uuu, czy on jest ładny. Widzowie, tego nie chcę robić, ale przetestujemy nowe strzałki. Dobra, do, dostał z nowej strzałki. Ej, ty, ty, ej, kolego. Zobaczymy, co się stanie. Czy on zginie? Bo on ma poison, co nie, widzowie? Mięso. Nie gadaj, ta strzałka jest taka O P. Czekaj, co to jest? Dobra, to coś dziwnego jest. Ale na pewno zabiliśmy tego Baryonyxa. Dobra. Weźmiemy z ciebie kości. Cyk, cyk, cyk. Dzięki bardzo. Ja uciekam. Ja tylko, ja tylko po kości, wiecie. I Baryonyx, Baryonyx, Baryonyx jest z Rafusem Rexem. Cyk, cyk, cyk. Wsadzamy, wsadzamy trochę tu kości. No ale ładnie to ogarnę. No nie powiecie mi, co nie? Mm. I tak, teraz oczywiście musimy lecieć e, dalej z robotą tych dinozaurów, bo dzisiaj e, był plan wykluć spinozaura. I właśnie to idziemy teraz zrobić. Pokażę wam jeszcze te dwa brachiozaury, jak to tam poszło z tym. E, elegancko wam pokażę. O nie, znowu mi, jak ja czuję, że mi gierka rdzewi, to już się boję, co nie? I mi tak rdzewi. Ale jak zawsze idę do tych dinozaurów, to mi zaczyna gierka rdzewić. Nie wiem dlaczego. Więc... I co to jest? O nie, ej, brachiozaur! Ej, to, bo to nie chyba jest mój brachiozaur, widzowie. Bo to chyba był mój brachiozaur, widzowie. Idź tu! Uuu, mały! Mały, spokojnie. Dobra.
Przepraszam, widzowie. I teraz mam taką jedną jakąś specjalną strzałkę. Więc zobaczymy, co to jest. I wybudowałem taki pierwszy, lepszy wybieg. Taki profesjonalny tym razem już. A zjem sobie refa, wiecie, bo, bo tu się będzie dużo działo. I w ogóle te refy, żeby nie było. E, nakopałem sobie trochę złota na te refy. On mnie próbował dziabnąć, widzieliście? Ale mamy tego spinozaura, mamy czternaście strzykaw. Planuję mu to wszystko strzyknąć, widzowie. Dobra, au, cyk, o, ale mały. To, dobra, wstrzykuję, wstrzykuję, wstrzykuję full, wstrzykuję full, tylko nie uciekaj, nie uciekaj. Dobra, widzowie, dziesięć strzykaw. dziesięć strzykaw. To nie jest, no nie, on agresywny będzie. Halo. Lubimy się. Dobra, ja wejdę tu. Tu jest Rex. Nie, Karno tu jest. Tu jest Spinozaur. Dobra, jeszcze jedną. Cześć, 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 malutki. Dobra. A zaraz możemy przetestować, ale patrzcie, jaki on już pokaźny, pokaźny wielko... Ja się boję do niego podchodzić, widzowie. Ty, bo on nie ma żarcia, on mnie goni! Uuu, widzowie! O kurde, niebezpiecznie, bo on jedzenia nie ma. A jaki on jest olbrzymi! Za niedługo będzie one-shotować. Nie mamy, mamy, dobra, mamy strzałki usypiające. A teraz trzeba zużyć tą strzałkę na coś. Ale nie chcę zabijać żadnego... O! On nie, że on nie żyje. Chyba. On teraz padł, widzowie. Przepraszam, no wyszłeś, to masz za karę. Wyszłeś, to masz za karę. E, dobra, jemy sobie mięsko. Jak mówiłem, już zenchantowałem sobie trochę tych przedmiotów, ale to chyba jakaś duża strata nie jest, to nie. E, no, więc to generalnie fajnie, bo e, zaczynam robić właśnie te hybrydy i to będzie chyba ostatni odcinek. <laughs> Wiem, że przykro mi też to mówić, ale że to będzie ostatni odcinek, ale to chyba będzie ostatni odcinek. King, King, co? On King? T-Rex to powinien mieć takie coś King, chyba, co? Ale fajne pomieszczenie, fajne pomieszczenie, te, z tym drewnem ładnie skombinowałem, co? To musicie przyznać mi. A jak wiecie, ja jestem nubkiem w budowie, ale co, weźmiemy sobie Baryonyxa jednego jeszcze raz na testy. <coughs> I co, bierzemy Baryonyx i... Ej, też jest chyba poisona ma, co? Eee! O, teraz go uśpimy. On teraz śpi, widzowie. Co on padnie? Pokaż mi książkę. No i on tu dostaje powoli poison. On tu cały czas dostaje powoli obrażenia. No, dużo dostaje. No już chyba kończy, co nie, bo... Bo nie wiem coś, żeby jedną trutką dinozaur padał. Coś takie dziwne. O nie, low hell, nie padaj, błagam cię, błagam cię, ty taki ładny jesteś.
Padłeś? Oj, teraz padł. Sorry. Nic tu się widzowie nie stało. Wcale przypadkiem nie zabiłem gada. Chyba parotonowego, więc chyba trzytonowego. Co nie widzowie? Ej, trzytonowy? Trzytonowy Baryonyx? No, ej, ej, co to te kości tu robią? A to chyba, ale to nie są brachiozaura, co nie widzowie? To wcale nie są brachiozaura. Dobra. Ty, jaka ty już duża jesteś. Ej, ja się boję podchodzić. Sorry widzowie, że ja tak nie sprawdzam, ale patrz, jaka ładna. Co to jest? Jaki on olbrzymi już jest, dobra. Żeby sprawdzać, jak będzie u niego z jedzonkiem i... O nie, feeder, on może zginąć. Ej, widzowie! Widzowie! Cześć. Cześć. Tylko hitbox chroni. Ile, ile? Dobra. siedemdziesiąt! Ty, a on ryby je, widzowie. Ej, mu widzowie, ja muszę spotkać wędkarzem. On ryby. Dobra, szybko, cyk, parkour. Cześć. Ja tu tylko na chwilkę, cyk. T-Rex, ja do ciebie nawet nie wchodzę. Cześć. Cześć, mała. Mua. Buziaczek. Czekaj, ej, widzowie, a chcecie, chcecie zobaczyć, jak robię pocałunek Posejdona? Patrzcie. Pocałunek Posejdona drzewo. E, Piękne drzewo, piękny pocałunek Posejdona. E, oczywiście piękny. Ty, a ja mogę przez tych koników skórę mieć na, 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 na co jakąś część seta, bo ze zbrojką to słabo jest. Ja, bo na końcu będzie pewnie taki odcinek, że walczę z hybrydami. Bo dlatego sobie zrobimy po dwie sztuki Indominusa i dwie e, Indoraptora. I uwaga, jest, mamy, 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 mamy. O nie, jest, jest, mamy challenge skończony. Wsadźmy sobie tego dyska tu, cyk. Ale już to kończymy. Niestety ja też nie chcę tej serii kończyć, widzowie, ale wszystko się rozpoczyna, wszystko się kończy, widzowie. Wszystko się rozpoczyna i wszystko się kończy, widzowie. Też tego nie chciałem mówić, ale muszę. I szybko, co ja tu potrzebuję? E, feeder, feeder, feeder. Jeden feeder i mięsko. Szybko idę mu dać, idę mu dać mięsko. Tiririririraro. Szybko, bo nasz Spino niestety będzie dead. You dead. Tu, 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 tu. Mam nadzieję, że nasze velociraptorki znowu nie pobawią się w tatusia i w mamusie i nie zrobią dzieci kolejnych, bo oni chyba, widzowie, trzy razy dzieci zrobili i ja nie wiem, czy to nie jest przesada, ale patrzcie. O, tu jest moja mm, pocałunek mua, Posejdona, widzowie oczywiście, ale taki T-Rex to by mnie zone-shotował, co nie? Dobra. Ponieważ, że muszę mu dać feeder, a nie chcę go tak maltretować i go usypiać.
To bym musiał jakoś się tu zakraść. Cześć. Trzymaj. Ja na chwilę tylko, wiesz. Trzymaj T-Rexa jedzenie, trzymaj Jerulosa. Twoich kolegów trzymaj. Mm. A wodę dam ci tu. Patrz, masz jedzonko. My się lubimy, prawda? Hungry. No to tu masz hungry. Chyba że on ryby potrzebuje. Widzowie, widzowie, ja idę farmić ryby. Czekajcie chwilę. A wiecie co, ja już jestem. Udało mi się zrobić cztery takie, no D N A i dałem tam mu jakieś ryby, mięso, to i to, może coś zje, nie wiem, jak, jak zdechnie, to yy, no to coś zrobimy. I zrobimy sobie dwa indoraptory, widzowie. Dwa indoraptory, bo mówiłem, że sobie jajka. O, ja już nie chcę farmić, już chcę tą serię, widzowie, zakończyć. Ja wiem, że to jest trochę chore, widzowie, ale no serio, widzowie, jakbyście grali tak jak ja, to byście dowiedzieli się, czemu ja już nie chcę. Dobra, bierz to. I skąd ja mogę jajka wziąć, widzowie? Dobra, idziemy na wyprawę. Kurczaczek. Poszukamy kurczaczków, widzowie. Kurczaczki. Ej, co tu się stało? Ej, widzowie. Kończymy park i mi dinozaury wszystkie padają. Na chwilę. Na chwilę. Na chwilę, no. Okej, ja tu mam, mam problemy. Czekaj, cyk. A ci co się stało? Jedzenie mają, widzowie. Jedzenie, tutaj jest woda, widzowie. Tutaj jest woda. A on na śmierć. No, aha. Ej, to ja mu tylko mogę pogratulować. Bo to na serio trochę takie bardzo mądre zwierzę. Jak tutaj jest podajnik z jedzeniem. A ten debil... Dobra. Nie komentuję tego, widzowie. Nie komentuję tego. Zostawiam to bez komentarzu. Niestety będziemy mieli jednego ceratozaura. Mm. To sobie jabłko zjem. Mmm, dobra. Ale super, co nie, widzowie? Jest ceratozaur i nagle go nie ma, bo zdechnął. Dobra, idę po jajka, widzowie, i przy okazji ja już jestem. Udało mi się stworzyć. Ale muszę stworzyć, co ja gadam. Udało mi się zrobić jajka.
Nie zdążyłem zjeść oczywiście moich pięknych jabłuszek. Postawimy. Cześć, malutki. Dobra. Widzowie, kończymy serię, tak możemy. O kurde. Dobra. O nie, no nie, co ja zrobiłem? Nie! Idź. O kurde, widzowie. To teraz mamy problem. Ej, dobra, challenge, nie mogę się wywalić. To będzie ciężkie, widzowie. Jeszcze. <gasps> Ale słodziak! On nie może przejść, a ja... Nie! Naj, nie, najgorzej! Mały tu do mnie wleciał. Ej, pomóżcie mi, dobra? Pomóżcie mi. Dobra. Oj, to jest problematycznie, bardzo problematycznie, widzowie. Dobra. Jeden stąd tu będzie spać teraz. Tu jeszcze jeden jest. Widzowie, mi już tak gierka rdzewi. Dobra, widzowie. Idziemy. Uuu, dobra. Widzowie, muszę znaleźć skrzynię, muszę popakować trochę tego. No, malutko jest tych kości, widzowie. Cześć. On go je sobie. A zjedz i tak był szmatą. Mm, co? <laughs> Dobra, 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 widzowie. Mm. Zrespiłem ich troszeczkę tylko. Pamiętajcie, widzowie, nigdy nie przesadzajmy. Pamiętajcie, widzowie. Dobra, ja już daję to do tego szalkera, widzowie. Ja już to mam gdzieś. Refill. I wiecie co, widzowie? Ile was jest? No, a ten mój miecz to też tak nie wyrabia. A gdzie jest ten mój hammer, widzowie? Bo ja miałem hammer taki. Dobra, widzowie, jestem tak, jest tak okropnie. Dobra, jeszcze test mają na mnie fokus. Ej, widzowie, bo ciężko jest. Ja mam całe skrzynie zawalone tym, tymi, tymi koleżankami. Dobra, widzowie. Ile? Ej, widzowie, ja przesadziłem. Przyznaję się, że przesadziłem. Ile ja ich zrespiłem, widzowie? Dobra, widzowie, dużo, wiecie, dużo kości będzie. To jest najmniej istotne teraz, że te kości będą. Dajcie mi jeszcze to Indominusa. Ale widzowie, czy wy też tak zawsze macie, że na koniec serii zawsze wam odwala? Bo ja tak mam, widzowie, Velociraptor. O nie, no nie, powiedz mi tylko, żebym ja go nie zgubił.
Do, do. In, indo, indo minus. Dobra, mam. Mam to, wsadźmy to tu. Jestem. Więc jak tak można powiedzieć, jestem uziemniony. O nie. Czekajcie, ale to muszę iść po piasek. A żeby pójść po piasek, muszę... Śpią! Maluszki. Dobra. Ech, widzowie, ja będę uziemniony w bazie. Dopóki one śpią, idę zebrać piasek. Raz, dwa, trzy, tak z sześć zbiorę. Chyba sześć by było potrzeba. Dobra, zbiorę szybko. Szybko teraz uciekam. Mm. A to jabłko jest takie nice, widzowie. Raz, o nie. Wszystkie obudziłem. O kurde. Nie no. Maluchy, no mnie tu nie ma. Idę z wami spać. Bo lepiej nie. Jest problem, widzowie, bo ja moich itemów tam już no raczej nie ma. O, to fajnie. No nie ma opcji wyjścia stąd. Jest opcja B, załatwić je. Patrzymy, widzowie. O! O Boże, dobra. Chodźcie tu, malutkie. No i teraz, teraz ja was pownerwiam z okienka, co? Jak taki śmieć. No chodź, chodź, chodź. Dobra, widzowie, robimy... Dobra, jeden leży. Drugi w sumie. Dobra, ale, ale było dobre kombo, widzowie. Miecz? Lecimy dalej, co? Raz, dwa. No to, dobra, ale mie mie miecz nie wyleciał się w złe miejsce, co nie? Cześć. O kurde. A teraz ja nie wiem, gdzie może być miecz. Nie! Widzowie, nie mam miecza. <laughs> To jest koniec. Widzowie, to jest koniec Kubixa. Patrzcie na to. Ej, ty, ale na razie nie ma tragedii. Ej, widzowie! Dobra, widzowie, wiecie co? Jak się bawić na fulla, to się bawić, o kurde. Widzowie, zrespiłem Rafusa Rexa. Jeszcze jednego. Tu się będzie działo. No to tu się będzie działo. Dobra, cześć. Dobra, moich itemów nie ma, widzowie. Moich itemów nie ma. Z tym się, widzowie, możemy pogodzić.
Tu jest ten ra... Dobra. Biorę itemy, widzowie. Biorę coś, coś, coś mam, coś mam. Widzowie, bo jest źle, wiecie. Tak! Dobra, Dartgun, ile, ile? Jedna, o. No to, dobra, poison. Czemu to nie działa? Tu wpadło ich się trochę. Tak, strzałki. Nie, dobra, widzowie, ja stąd idę. Nie wiem, co ja mam. Nie. Cześć. Tylko po parę przedmiotów, dobra, wyrzucam to, wyrzucam to. Przedmioty moje, kilof, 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 mogę się przekopać. Widzowie, i zostanę góralem. Dobra. No i co śmiecie, no już się nie ma, dobra. Ra- może ja tego Rafusa zostawię, widzowie. Cześć. E, dobra, plan nie wypalił. O nie, trzy indominusy, dobra. To zrobimy dwa indominusy, widzowie. Gdzie jest indominus? Dobra, ja myślałem, że... Dobra, potrzebujemy... Mam ten piasek, mam ten piasek, widzowie, dobra. Na całe szczęście. Ale bo jest problem, bo ja tu jestem uziemniony. Nie. Śpisz? O, grzecznie śpi. No to co? O nie. Szybko jako księga. Wiadro z wodą. Jedzenie, dobra. O, a one się tu zablokowały. Ale mi szkoda. Widzowie, przepraszam, tak teraz tak to wygląda, ale... Ała! Dobra, nie, sorry, Rafus, ja idę się skryć. Na te D N A tych, tych, tych to by nawet, nie wiem, nic by nie starczyło. Jest, mamy kolejnego Indo, Indoraptor. Indoraptor. Ej, bo jest misja, widzowie. Bo jest bardzo ważna misja, widzowie. Muszę tak. Jak to się robiło? Tak. O, dobra. Teraz trzeba tak? Nie. Trzeba teraz tak. Jak to się robiło, widzowie? Widzowie, czekajcie, ja to muszę sprawdzić. Jak, jak to się nazywa? Ta maszyna? Embryonic Machine.
N, B, nie. M, Bronic Machine. Embryonic Machine. Aha, dobra. Kuba jego dobre myślenie. Cyk, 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 cyk. Dobra, dzięki. dwanaście tego stworzyłem tam. Dobra, widzowie. Jemy. Misja, misja. Trudno, le lecimy. Goni mnie, goni mnie, pa. Ja go myślałem, że on już nie będzie żyć, ale dobra, uciekłem. I widzowie, czy ten spinozaur tam żyje? Ja myślę, widzowie, że nie. Ja myślę, że nie. Patrzcie! Te znowu jaja złożyły. No to mocno, to nieźle. Jest! Spinozaur żyje, widzowie! Spinozaur żyje, widzowie. To jest dobra informacja. To jest bardzo dobra informacja. Ja tylko parę rzeczy przyszłam sprawdzić. Co? Ty nic nie jesz. No nie, widzowie. Wszystko, co tu się dzieje, dobra, wiecie co? Ratunku. Ej, przesadziłem, przepraszam was, widzowie, ale ja musiałem. Ja musiałem, widzowie, ja już to wyrzucam. O, to są te, jak ja je lubię. Respimy ich. Troszkę, dobra. E, ale to, to jeszcze, widzowie, nie jest koniec. Widzowie, sobie tak czasami nie mówię, ale muszę jabłko zjeść. A ja nie wiem, na co mnie bierze, kurde. Respię milion dinozaurów. <laughs> Nie, dobra, nie mogę, nie mogę, sam z siebie. O nie. Czekaj, czekaj, czekaj. O kurna. To też, widzowie, nie było w planach. Ja myślałem, że ja... Zabij go. No nie, dobra, widzowie, mam tej temy gdzieś. Dzisiaj, dzisiaj kończy, dzisiaj, dzisiaj stał się koniec. Nie mamy, widzowie, nic. Ja tylko chcę już dokończyć to. O Boże, mam te kości, Oviraptor. Rafus tu jest, widzowie, widzowie, ja nie wiem, co mogę zrobić. Takim akcentem możemy zakończyć.
Dobra, jeszcze trochę ceratozaurów, myślę, że to zrespię. Aha. O, ciebie? Ja wiem, co jest to, dobra. Dobra, to palę ich tu też tam. O kurde. Widzowie. Widzowie. O, trzymajcie, trzymajcie, trzymajcie. Dobra, widzowie. Ja będę was kończyć. F P S-y już moje nie są dobre. Żabki, żabek damy też tu trochę. Cyk. Cyk, cyk. O nie, co ja zrobiłem? Dobra, widzowie. E, e, tu się nic nie dzieje, ja będę musiała e, kończyć. Ej, no co mnie bije? Przenosimy się do bazy zastępczej. Widzowie, ja będę kończyć. Żabkę sobie damy. Cześć. Ja będę kończyć. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wpadajcie do kolejnego, ostatniego odcinka. Lajkujcie, subskrybujcie.